Witam. Mam na imię Alina. Prowadzę kanał Pszczeli Ogród. Yy, chciałam przedstawić, co na moim kanale możecie zobaczyć. Będą i pszczoły, ponieważ mam pasiekę. I będzie tematyka dotycząca takich podstaw dotyczących pszczelarstwa, obchodzenia się z pszczołami, zwyczajów pszczół. Dodatkowo również tematy jakichś ogrodów, ponieważ też jestem miłośniczką ogrodów. Poza ogrodami lubię majsterkować. Warzywa, playlista warzywa i, i pomidory, bodajże się tak nazywa. Jak, jak się po prostu uprawia pomidory. Sporo mam kilkadziesiąt odmian. Porównam konkretnie te wszystkie pomidory, czy warto, czy nie warto, które warto pod folią, których nie warto pod folią, które w gruncie. Myślę. Ponadto jeszcze mam playlistę pod tytułem Podwyższona rabata. Będę prezentowała nadwyżki ogrodowe, jakie posiadam, ponieważ sprzedaję też byliny, sprzedaję nasionka, chociaż to mniej, bo tu jest więcej zabiegów z tym wszystkim. Myślę, że będę też nasiona pomidorów sprzedawała, tych, które warto wsiać i uprawiać. Jakieś turystyczne rzeczy może będę z czasem wyrzucała. Więc no cóż, zapraszam do mojego kanału i subskrybujcie. No to tyle. To dziękuję w takim razie i do usłyszenia.